Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. <clears throat> Cieszę się, że dużym powodzeniem, dużą oglądalnością cieszył się poprzedni unboxing od firmy Clear Prop. Mamy już, to będzie trzeci unboxing zestawu od tego, od tego producenta. A dzisiaj <clears throat> prezentuję Wam przedostatni model, jaki ukazał się właśnie od ukraińskiej firmy Clear Prop. Jest to kolejna wersja Polikarpowa i szesnaście, typ piąty, w skali jeden czterdzieści osiem, ukrywający się pod numerem C P czterdzieści osiem dwadzieścia jeden. I jak zapewne tu widzicie, jest to zestaw startowy, czyli ten zestaw nie zawiera elementów fototrawionych, jak i również kalkomanii maskujących oszklenie na przykład. Jest to oczywiście wczesna wersja i szesnastki. W barwach, posłuchajcie, tym razem jest to w barwach hiszpańskich, ale nie tylko frankistowskich, frankistowskich, jak, ale również republikańskich. Tak prezentuje się pudełko. E, tu mamy właśnie tak samo oznaczenia, więc e, tu widzimy e, malowanie z pudełka, ale widzimy też inne oznaczenia. W sumie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć e, możliwości malowania. E, jak e, już się spodziewacie, pancernie zapakowany model. Bardzo fajne kartonowe pudełko, <clears throat> tak jak większość modeli e, firm ukraińskich. W środku znajdziemy otwierany, posłuchajcie, woreczek z elementami samolotu, oddzielnie zapakowane kalkomanie, jak i również instrukcje oraz reklamówkę. Tak, reklamówkę. Tutaj mamy jeden z ostatnich modeli Bayraktara w malowaniu ukraińskich sił morskich, czyli Marynarki Wojennej Ukrainy. A na drugiej stronie mamy ulotkę z samolotami. I powiem Wam, że ja na przykład w tej chwili czekam na ten model, na Mohawka. Na chwilę obecną jest on dostępny tylko w skali sto czterdzieści cztery, ale na dniach powinien pojawić się już w skali jeden siedemdziesiąt dwa w wersji zaawansowanej, jak i również podstawowej. No i tu jest bardzo ciekawy też model z okresu pierwszej wojny światowej. Tutaj mamy ukraińskiego Bayraktara. My poprzednio prezentowałem Was w wersji polskiej, w malowaniu polskim. Teraz zajrzymy sobie do instrukcji. No i proszę bardzo, mamy tutaj właśnie opis samolotu, jaki mamy zamiar skleić. A widzimy, że to jest i szesnaście z biura konstrukcyjnego Polikarpowa. Model, jeżeli chodzi o szerokość, ma osiemnaście, praktycznie dziewiętnaście centymetrów, długość dwanaście i siedem, ilość części sto jeden. Tutaj mamy również wykazaną farbę, jakie, jakich należałoby użyć do malowania i są to farby firmy Amo by Mick Jimenez, numery. No i teraz tak, co tutaj mamy? <clears throat> Z racji tego, że tu mamy wczesną wersję e, samolotu, jak zapewne się spodziewacie, są tutaj również elementy do późnych wersji samolotów i szesnaście typ pięć. No i tutaj mamy właśnie zaznaczone cała zawartość opakowania pudełka i mamy pozaznaczane elementy, których nie używamy ze względu na to, że po prostu wykonamy wtedy na przykład inną wersję, aniżeli byśmy chcieli. E, tu widzimy też kolejne etapy sklejania. Powiem Wam, że ja się zapoznałem z ich modelami Clear Propu i powiem Wam, że naprawdę one są bardzo, bardzo dobrze zrobione. Bardzo wysokiej jakości model, jeżeli chodzi o elementy, jak i również bardzo dobry detal. E, I nawet ta wersja Starter Kit jest naprawdę wystarczająco, można powiedzieć tak, wypasiona w stosunku do niektórych producentów i przede wszystkim nie są przebajerowane te zestawy. Więc tutaj po prostu każdy spokojnie da radę skleić ten model, bez względu na to, czy będzie miał blaszki, czy też jakieś dodatkowe elementy żywiczne, czy też nie. Model jest naprawdę bardzo efektowny. On pocieszny jest ten model. Tu widzimy kolejne etapy sklejania. Tu możemy sobie oczywiście samolot zrobić w wersji lotniskowej, czyli z otwartym podwoziem, ale jest możliwość również wykonania tego samolotu z zamkniętym podwoziem, ze względu na to, że mamy tutaj po prostu możliwość otworzenia lub osłon, po prostu w dowolnej konfiguracji przyklejenia osłon goleni podwozia. No i kolejne tutaj elementy. No i powiem Wam, że ja na, na przykład nie wiedziałem, że Oska-, oszklenie kabiny w Polikarpowach były otwierane do przodu. Nie do tyłu się zsuwały, tylko po prostu do przodu. I tutaj troszeczkę oczy, bo zawsze widziałem ten samolot albo w wersji otwartej, w sensie nie, nie zamkniętej pełnej kabiny, ale również czy też tylko z wiatrołapem z przodu. A tu się okazuje, że po prostu dopiero teraz zerknąłem, że ta szyba odsuwała się do przodu. I co dalej mamy tutaj? Posłuchajcie. Mamy schematy malowania. I tutaj mamy... A widzicie, po stronie republikańskiej, czyli powsta-, no, znaczy republikańskiej, tak? Dobrze. E, mamy w oznaczeniach właśnie republikańskich i uwaga, tu mamy na przykład rosyjskiego pilota Władima Bocharowa, stacjonującego pod Madrytem. Następnie mamy tak samo Sergieja Kuzniecowa, malowanie następnie Kartagina, ale czy tutaj będziemy mieli pilota? Nie, nie widzę, żeby tu był pilot. I następnie kolejne trzydziesty siódmy, nie, też nie mamy wskazanego pilota, czyli kilku ich latało. Tu mamy pokazane malowanie góra-dół, jak dokładnie pomalować, czy trzeba coś jeszcze nawiercić. No i mamy tutaj mm, malowanie już, tak, tutaj mamy w malowaniu powiedzmy takim tropikalnym i jest to już frankistowskie malowanie, z tego co się, z tego co pamiętam, tak. Kto na tym latał? Nie, nie, nie jest napisane, nie ma wskazanego pilota. Mamy sporo malowania. Znaczy sporo jak sporo, posłuchajcie, no tu się numeracją y, większość różni, tak? Jeżeli chodzi o y, y, republikańskie y, siły, które były wspierane przez Sowietów. No to był niezły poligon y, doświadczalny. A teraz zerkniemy sobie na kalkomanię.
Tak prezentuje się zestaw kalkomanii. Wszystkie są oczywiście nadruk, jest zupełnie matowy. I tak jak wspominałem już poprzednio, tutaj mamy na przykład tablicę ze wskaźnikami. I tak jak powiedziałem poprzednio, że tutaj nie widać, jak zerkniemy sobie na przykład na, bo mamy nadruk, tak? I mamy klej. I tutaj w tym wypadku na przykład jest bar, nie ma takiej dużej otoczki kleju tego przezroczystego. No i tak jak wspominałem, właśnie te kalkomanie moim zdaniem są o tyle lepiej wykonane od poprzednich, że nie widzimy takiego kleju dookoła, gdzie po naklejeniu po prostu na przykład ci się świeci w dodatku. Tu jest pełen full mat po prostu. Dobra, mamy kalkomanię, <clears throat> a teraz najwyższa, nadejszła pora, aby zobaczyć, posłuchajcie, elementy. Nie ukrywam, ja będę pierwszy raz oglądał model w cztery ósemce od Clearpropa. Do tej pory jakoś nie było okazji. I mamy raz, no mamy trochę tych ramek, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pół ramki. I chyba zacznę od tej, nie, zaczniemy od oszklenia, którego nie używamy, znaczy częściowo tylko używamy, ale najpierw poprawię sobie kamerkę bliżej stołu. No i zabieramy się za elementy z tworzywa z plastiku przezroczystego. Tak prezentuje się ta ramka. Bardzo delikatne, delikatnie są zamontowane szybki. Tu mamy właśnie tą pełną, pełne oszklenie do kabiny. Nie wiem dokładnie, do czego te są elementy. Tu widzimy takie reflektorki. Możliwe, że są to jakieś wizjery w kadłubie, ale akurat nie jestem znawcą, bo tu mamy sam wiatrołap, a tu już mamy pełną osłonę. I tutaj, jeżeli ktoś by... O, i nawet mamy celownik. Proszę bardzo. Tu jest. Jeżeli ktoś zna się na i szesnastkach, czy tam piętnastkach, w ogóle na tych właśnie polikarpowach i, no to fajnie by było, gdyby się coś wypowiedział na ten temat. Ja, jeżeli chodzi o właśnie, tutaj mamy mm, pokazany właśnie fragment zaznaczony na oszkleniu, który mamy rozwiercić, żeby celownik się y, nam po prostu wysunął, który jak szyba się do przodu odsuwa, on według te, tego właśnie tego celownika e, przechodzi szyba.
Nie, no ładnie to wygląda. Plastik bardzo cienka jest, przede wszystkim bardzo cienkie są szybki. Zobaczcie, że plastik jest cienki e, i bardzo prze, klarowny jest. Nie ma żadnych załamań. Zniekształ- po prostu nie będzie tworzyło jakichś zniekształceń, jak będziemy oglądać wypasioną kabinę przez ten otworek w kadłubie. No i proszę bardzo, tu mamy e, samą e, kadłub, elementy kadłuba, osłony silnika. No i wiadomo, że teraz używamy tylko, z tego co pamiętam, tego, tej osłony. Boki, e, tak samo osłony silnika tutaj mamy, który możemy sobie otworzyć, e, pokazać część zawartości właśnie e, silnika. To jest ramka w ogóle, o, a! I tak prezentują się te elementy. Zero nadlewek, powiem Wam. Nie ma żadnych wklęśnień, czyli tych zapadnięć. Tak prezentuje się kadłub. No tutaj nie ma żadnych, powiedzmy, na kadłubie linii działowych, no bo po prostu ich nie było, tak? Dopiero tu się zaczynały. Samolocik jest gdzieś mniej więcej taki. Ale taki bączek po prostu jest. I powiem Wam, że to naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie wszystko wygląda. Jak od środka wygląda? Taka prowizoryczna klatka pilota. Ale jak zerkniemy na to tutaj, <clears throat> to patrzcie, tutaj dochodzi nam osłona silnika, więc kabinę widać tyle, co tutaj. No oczywiście tu jest, drzwiczki są takie. Zauważycie, że tu jest wycięcie, głębiej wycięte, aniżeli tutaj. Dobra, mamy to zrobione. Tu mamy skrzydełka. <clears throat> Tak prezentuje się detal. Samolot był przez jednych pilotów, powiem Wam, doceniany, bo był bardzo zwrotny, e, ciężki do przechwycenia, ale też tracił, e, wielu pilotów niewyszkolonych traciło sterowność tego samolotu i po prostu e, też sprawiał duże problemy podczas lądowania, bo wyobraźcie sobie, jak mamy tutaj kadłub, tu jeszcze nam wystaje silnik, tu tylko kawałek bańki pilota wystaje, więc on praktycznie przy lądowaniu, powiem Wam, to nic nie widział. Tu miał skrzydła, bo to jest, pamiętajcie, pierwszy samolot myśliwski dolnopłatowy. No i powiem Wam, że wylądowanie tym bąkiem to był duży problem. To nie tak jak w Buffalo, że miał podłogę jeszcze przeszkloną i dużo, tak mniej więcej podobny, tak, konstrukcji wyglądowo. Był Buffalo, I w Buffalo jeszcze też były duże problemy, ale niektóre modele miały przeszkloną podłogę i było to dużo lepiej widoczne, widoczność dla pilota. No i mamy elementy pozostałe, podwozie, jak i również detale. No i detale prezentują się tak. Części silnika, klap, tu mamy właśnie klapy, które, bo jest pełne, pełne zamykane podwozie. Tu mamy deskę. Elementy też, elementy silnika, tu mamy golenie, bardzo cieniutkie te golenia są. Ale powiem Wam, jeżeli chodzi o y, odwzorowanie, detal, delikatność, to jest naprawdę y, super się prezentuje. Jak zauważyliście pewnie poprzednio, ja w tej chwili będę walczył z, Baj- z Bayraktarem w wersji polskiej. Ciekawe, czy jakąś nazwę na, dostanie Bayraktar w Wojsku Polskim, czy też nie. I kolejna ramka z elementami usterzenia, jak kadłuba, jak i również spodu skrzydeł. Tak się prezentuje spód. Super wykonane koła są. Są tak wykonane, że widać detal napisy. Co prawda jest to cztery ósemka, ale zobaczycie też w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Detal jest praktycznie ten sam. Tu ma właśnie ten element, który kładziemy na górze kadłuba. Tak wyglądają kółka. Przyjrzyjcie się. Mam nadzieję, że ostrość zostanie dobrze uchwycona. Widzicie napisy i z drugiej strony, a z drugiej strony nie zobaczycie. Tu mamy pary właśnie. Nie, tu mamy raz, dwa, raz, dwa. Tu mamy parę w ten sposób, więc tu wygląda tak z tej strony. Kolejny element, części kabiny, pilota, silnik, pozostałe elementy. Tutaj widzę, że mamy właśnie też osłony, które wchodzą nam w ten sposób Wklejamy je po prostu od tej strony. Powiem Wam tak, ten samolot ma taki detal i tyle części, że jest wystarczająco, żeby bardzo dobrze wyeksponować ten model. Nie jest przesadzony, nie jest przekombinowany, że nagle kadłub sklejamy z, powiedzmy, dodatkowo mamy powiedzmy jedną trzecią elementów kadłuba dodatkowo, które i tak zamykamy. Mamy dwa śmigła. Jedno śmigiełko i drugie śmigiełko. Mamy oczywiście tutaj osłonę. I tak jak mówię, elementy właśnie wnętrza kabiny. Tyle, ile trzeba. Tak samo tutaj mamy właśnie element kabiny. I ciekaw jestem, ile z tego wykorzystujemy do tej wersji, bo tu mamy jeden kubełek do siedzenia, mamy drugi, oparcie i płytę pancerną z tyłu, tak? <clears throat> Teraz w zależności od wersji montujemy odpowiednie elementy. No i fajnie, że jest ruchome usterzenie. A tak prezentuje się górna powierzchnia skrzydła. Tak wygląda detal. Jedna strona, druga. To jest naprawdę duży plus. I od wewnątrz. To już wszystko, jeżeli chodzi o wczesną wersję właśnie Polikarpowa I szesnaście typ pięć w skali jeden czterdzieści osiem od ukraińskiej firmy Clear Prop. E, podoba Wam się, dajcie lajka, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, dzwonek, zachęcam do kliknięcia w dzwonek, e, jak i również zapraszam do sklepu na zakupy. E, aktualna lista dostępnych modeli od Clear Prop znajdziecie w opisie, jak i również bezpośredni link do tego modelu. Dzięki serdeczne, do następnego unboxingu. Pozdrawiam Was, cześć.